Hej! Może będę mógł wam pomóc.
Scott!
Cieszymy się.
Że jesteś! Skąd ta zmiana?
Zdania.
Nowe informacje. Venjix planuje wyssać z miasta cały tlen. Tamtędy.
To by wyjaśniało.
Tę rurę.
Musimy się rozdzielić. Jem, zajmij się grinderami, Gemma, chodź ze mną.
Co ty, my się nigdy...
Nie rozdzielamy.
Kiedyś trzeba spróbować. Uważaj.
Ruchy, wy leniwe maszyny!
Natychmiast, słyszycie?
Do boju!
O, Ranger!
Dokładnie!
Musimy zredukować moc tarczy.
Ser, to niemożliwe.
Pułkowniku, w północnej części kopuły gwałtownie zaczyna spadać poziom tlenu.
Scott miał rację.
Tak jak Jem i Gemma.
Musimy się wydostać i zatrzymać Venjixa.
Moc tarczy będziemy mogli zmniejszyć dopiero za kilka godzin.
Ale nie mamy tyle czasu.
Nie wiem, co robić.
Jest jedno wyjście. Stacja 19, pamiętacie? Wypuszcza propan, nawet jeśli działa tarcza.
Ale tylko o świcie.
Możemy przestawić zegar atomowy, by wskazywał poranek.
To do roboty.
Jest jeden problem. Zwiększona moc tarczy sprawi, że wybuchy płomieni będą o 200 razy szybsze niż zwykle.
Dlatego będziemy bardzo uważać. Do dzieła!
Nie, stój! Wracaj! Posłuchaj. Jeśli chcemy działać we trójkę, musimy najpierw...
Czas na pół!
Co? Nie! Gemma, stój! Ciśnienie jest za wysokie! Gemma!
To tutaj. Jedyne wyjście z miasta.
Dlaczego ona nie mówi do mnie po imieniu?
Musimy przejść, nie mamy wyjścia.
Dobra, koniec gadania i do roboty.
Ziggy, naprawdę ciężko to wymówić?
Może byś się skupił na zadaniu.
Gotowi?
Gotowi! RPM! Zbrojenie!
Ognia!
Uwaga! Gotowa?
Tak!
Uliczna szabla!
Inicjacja wybuchów energii Chi.
Przyjęłam, żółta rangerko. Tylko uważaj na podmuchy energii.
Cios energetyczny!
Dziesięciosekundowe zamrożenie czasu.
Ha!
Niezniszczalna tarcza!
Uwaga, Zielony Ranger, znany w pewnych kręgach jako Ziggy, inicjuje teleportację. Hej, udało się! Udało się! A to wszystko było moim pomysłem. Może w końcu zasłużyłem na jakieś słowa uznania od naszego mentora. Może... Dobra robota, Ziggy. Albo Ziggy, fajnie, że jesteś w drużynie.
Zielony Rangerze, sugeruję ci, żebyś natychmiast zmienił obecne położenie.
O nie, nigdzie się nie ruszę, dopóki nie nazwiesz mnie po imieniu.
Idziemy.
Powiedz, Ziggy, czy naprawdę proszę o tak wiele? Hej!
I co ty na to? Ara! O! Ara! O! Hej! Zaczekajcie tu, dobrze? Zaraz wracam!
Proszę bardzo! Czuj się jak u siebie, ale i tak cię dorwę!
Pa, pa!
Mogę się dołączyć? Jesteś w samą porę. Wykończmy go!
Wracaj na złom!
Sygnał mocy, aktywacja!
Łączenie broni!
Łączenie broni! Cel!
Namierzony!
Ognia!
Rozpocząć kopiowanie teraz!
Pora na wiosenne porządki!
Wykończcie go!
Czas na Zorda!
Łączenie!
Super szabla! Już po tobie! Jest niedobrze! Złapał nas!
Musimy
coś zrobić!
Jem, Gemma właśnie morfuje wasze zordy.
Gotowi! Wlatuję!
Jestem za tobą!
Połączmy się! Do dzieła!
Już po tobie!
To była bardzo dobra akcja.
Na moje oko gładko poszło.
Wszystkie czujniki pokazują normalny poziom tlenu. W celu poprawy mojej roli waszego mentora
Mentora? Chwila, czy ktoś może jej wytłumaczyć, że jest od nas znacznie młodsza?
postanowiłam po każdej waszej misji wspierać was moją pozytywną oceną. Scott, jak zwykle świetnie spisałeś się jako dowódca i wojownik. Summer, podczas nieobecności Scotta byłaś świetną liderką i <laughs> masz ładne buty. Flynn, jak zwykle świetna robota. Dillon, to był popis odwagi. Jem, Gemma, jestem z was dumna.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi na podstawie tłumaczenia Jakuba Mituniewicza Maciej Wysocki.
Co do ciebie...
Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska.
Ej, nie, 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 nie dokończyłaś zdania!
Udział wzięli Jakub Szydłowski, Anna Wiśniewska, Krzysztof
Sektor 27.
Proszę, przecież mogę nie wrócić z tej misji!
Szczerbiński, Cynthia Kaczyńska, Cezary Kwieciński i inni.
Nie żartuję!
Power Rangers RPM.